Myślę, że służba Nations on Fire, e, która nie jest służbą lokalną, ale służbą, która ewidentnie jest dana na ten czas e, dla Polski i poza również. Myślę, że to jest pewnego rodzaju znak dla czasów, w których żyjemy i w tym sensie Nations on Fire jest pewnego rodzaju takim pionierem. E, przebija pewne, e, pewne mury, przebija pewne ograniczenia, które gdzieś, e, myślę, że nawet w mentalności Kościoła po-, powstały. I w tym sensie też niesamowicie rozciąga naszą wiarę. Mówię to nie tylko w kontekście naszego Kościoła, ale również w takim osobistym kontekście. W tych ostatnich latach, będąc w jakimś partnerstwie z Nations on Fire, mój poziom wiary się ciągle rozciąga. <laughs> Jestem zachęcany do tego, żeby robić odważniejsze kroki. Myślę, że to jest coś niezwykle, niezwykle ważnego, żeby się odważyć, żeby kroczyć do przodu, robić duże kroki, nie bać się, ponieważ, ponieważ mamy tylko jakiś określony czas tutaj na ziemi i potrzebujemy odważnie kroczyć w tym, do czego Bóg nas powołuje.